I się nie nagrało.
Kochani, to się nie nagrało, to powtórz jeszcze raz, bo wy nie wiecie, ale Bagietka dzisiaj dostaje, do, rozdaje bardzo ładne róże.
Dobrze.
Dziękuję ci bardzo.
No ba, y, słuchaj, ja chciałem tak, wiesz, trochę pokazać siebie trochę z innej strony. Nie z tej tylko dymiącej, nie z tej tylko po prostu, że dolatuję do wszystkich. Po prostu też się opanowałem, bo już chciałem Robaliniemu y, czasnąć. Olejnik też bym musiał dostać, kamerzysta też. Ale generalnie się opanowałem, bo bardziej szanowałem mój garniturek ni niż y, tych typów, y, ten, nie?
Okej.
Także no, ten kwiatek ci dałem. Bardzo on dopiero rozkwita, tak jak ty rozkwitasz.
A każdy tak.
I, i wy pasujecie do siebie. Bo tamten poprzedni był bardziej za bardzo rozkwitnięty, więc...
A ty tak, taki, taki, to jest taki tekścik, czy tak wyjątkowo? W sensie taka...
Nie, ale akurat u, u ciebie tak mi się urodziło.
No, no, mua.
<laughs>
Dziękuję ci bardzo. <laughs> Nie spodziewałeś się tego, co?
Nie, nie, nie spodziewałem się. Mam nadzieję, że czerwony się nie zrobiłem. Nie, po prostu to wyszło z tego, że wyciągłem e, rozkwitniętą różę i po prostu e, szanuję ciebie, więc stwierdziłem, że ona, ta róża nie zasługuje na ciebie, więc musiałem wybrać inną.
Okej. Dziękuję.
Proszę bardzo.
To bardzo miłe, ale słuchaj, taka twoja strona, bardzo fajna. Ty będziesz już chciał odejść od tej strony dymiącej i pozostać w takiej, czy to tylko taki jednorazowa zmiana roli, powiedzmy, na takiego bardziej spokojnego Michała?
Wiesz co? Trochę tego, trochę tego.
Okej.
Żeby po prostu, wiesz, żeby zadowolić ludzi tych, co lubią spokój i zadowolić ludzi, czasem jakiś taki pazurek wbić w kogoś.
Mhm. Ale właśnie nie boisz się, że przez to, że e, tak jest taki spokój między wami, między tobą i kamerzystą, to gdzieś w tej walce nie możesz, w sensie nie wejdziesz w nią tak dobrze, jak powinieneś?
Nie, to ja, zobacz sobie na pierwszą moją walkę. Ja do Pateckiego nic nie miałem. Do kamerzysty już coś tam mam.
No, no, no.
Już jest jakiś powód, jest motywacja. Do Pateckiego ja totalnie nic nie miałem. On mi po walce też się rozpłakał. E, Ja mu pogratulowałem dobrej walki po tym, a na przykład do Robaliniego w ogóle nie podałem mu y, ręki po, po tym.
Mhm.
I po prostu to jest ten, także to nie jest tak, że y, ja nic do niego zbytnio nie mam, to y, walka przykładowo przegrana. Bo do Pateckiego też nie miałem, ale weszłem, zrobiłem swoją robotę. Ja tam nie patrzyłem, czy to jest kolega, czy nie kolega. Po prostu e, szedłem po zwycięstwo, szedłem po swoje.
To czysto, czysto analitycznie, jakie dajesz szanse sobie w pojedynku z kamerzystą, bo opinie są różne.
Pół na pół, bo ja nie wiem, co on tam potrafi. To nie jest tak, że ten, no może mnie gdzieś tam czysto trafić, może mnie odciąć, może mnie nie odciąć, może ja go trafię. Ja tam jakiś progres zrobiłem. Nie chcę za dużo o tym progresie e, mówić, bo wiesz, Przeciwna drużyna sucha, także
Trzeba być oszczędnym.
i w razie W to jeszcze mam trzy kopnięcia.
No tak.
Jak będę przegrywał, to dostanie high kicka i wygram. No i co? No i jest ta kuźwa.
To zrób to w pierwszych dziesięciu sekundach.
Nie no, chcę się pobawić.
Okej, ale na przykład widziałeś dzisiaj, bo ja zwróciłam uwagę, że kamerzysta nadal kuleje. Nie boisz się, że gdzieś tam może właśnie go kontuzja wykluczyć w trakcie walki?
E, I'm sorry, po co tą walkę teraz brał?
No, dobre pytanie.
Po co brał? Mógł poczekać, e, wyzdrowieć. I'm sorry.
Okej.
I'm sorry, Mermory, niech sobie kupi nowe resory.
Dobra, i na tym skończymy dzisiaj, bo jutro, to wyjdzie w środę chyba, tak mi się wydaje.
Dobrze.
Znaczy nie, wywiad wyjdzie dzisiaj, ale dla was mamy specjalną niespodziankę, ponieważ jutro Bagieta do mnie wpada na wywiad i tam poznacie go z fajniejszej, znaczy z fajnej, z takiej bardziej otwartej strony, pogadamy o różnych ciekawych tematach, a dzisiaj oszczędnie.
Tak jest. Dobrze, nie ma problemu. Dobrze, nie ma problemu.
Także otworzysz się, wyjmę z...
Otworzy się trochę. Tak jak ta różyczka się otwiera na ciebie.
Tak. I jutro ta różyczka będzie z nami.
Dobrze.
Dobra, dziękuję ci bardzo i do jutra.
Dziękuję bardzo. Do jutra.
Dzięki.